Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy ogólnej na styczeń dwa tysiące dwudziestego roku dla osób spod znaku Strzelca. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby zamówić prognozę dla siebie, prywatną, rozkład roczny, partnerski, albo zadać jakieś pytania o sprawy, które Was interesują, zapraszam do kontaktu mailowego, a mój adres mailowy znajduje się w opisie filmu. Strzelec w styczniu dwa tysiące dwudziestego. Wy w tym miesiącu. Rycerz monet. Proszę Państwa, rycerz monet to jest taka energia dosyć daleka od Was. To jest dosyć powolne działanie, planowanie, takie wahanie trochę. Mamy gdzieś cel, ale nie ma tutaj takiej energii ognia, jak przystało na znak y, y, ognisty, którym jesteście. To jest coś, y, coś robione bardzo metodycznie, spokojnie, bezstresowo. Nawet bym powiedziała, może zbyt wolno jak na Was. Co Wam może stanąć na drodze? Co może Wam pomóc lub przeszkadzać? E, czwórka kielichów. No tak, mój kot się oczywiście przemieszcza i musi się pokazać. Czwórka kielichów to jest karta, która mówi, że czegoś nie zauważacie. Albo ktoś nie zauważa waszych starań, waszego zaangażowania, albo wy nie zauważacie tego, co do was idzie, tej szansy, która idzie gdzieś z otoczenia, z nieba, z, z przestrzeni, skądkolwiek. Ten kielich, który się unosi, proszę zauważyć, ta osoba siedząca tutaj nawet, nawet na niego nie zwraca uwagi. Więc żebyście czegoś nie przegapili. Co jest przyczyną tej sytuacji? As buław. As buław to jest szansa na to, żeby zrobić coś nowego, żeby coś zdziałać. Natomiast wygląda, że wy albo nie zauważacie tej szansy, albo, tak jak powiedziałam, nie spieszycie się do tego, żeby, do, żeby to, to działanie, że tak powiem, podjąć. Co przechodzi do przeszłości? Księżyc to jest karta marzeń. Karta życia wyobrażeniami, a nie realnością. Myślę, że ta karta jest bardziej realistyczna, że trochę was sprowadza na ziemię, bo to jest takie odejście od y, życia y, takiego w półśnie, że ja sobie pomarzę, że może tak będzie.
Hmm, może mi się spełni. Tylko co się ma spełnić, jeżeli nie podejmujemy tej buławy, tak, tego asa i nie działamy? Dla innych osób oznacza wyjaśnienie jakiejś tajemnicy, wyjście czegoś na jaw. O czym myślicie? No właśnie, to są dwie bardzo podobne karty. To jest karta intuicji, tajemnic. Może czegoś się domyślacie, może, może... To jest życie na granicy dwóch światów. Realnego i takiego właśnie sennego, tajemniczego, duchowego. Macie, to są bardzo dwie podobne karty, bardzo podobne karty. Tu jest księżyc i tu jest księżyc, proszę zobaczyć. Natomiast ta karta mówi też o intuicji, ale też może właśnie, że się czegoś domyślacie, że może coś czujecie, tak? No wygląda, że tak, bo jeżeli się powtarza podobna energia, to znaczy, że coś, coś wam gdzieś... Może być tak, że macie jakieś odczucia, tylko że wy jesteście y, znakiem ognistym. Tutaj nie bardzo jest u was miejsce na właśnie na tego typu energię, a tutaj jest uduchowienie, myślenie o pójściu właśnie w taki rozwój osobisty, rozwój duchowy, zainteresowanie się czymś takim, takimi, takimi energiami bardziej mm, mało uchwytnymi, powiedziałabym, tak? Czyli właśnie powiedzmy ezoteryka, tajemnice, może historia, tak? Tego typu klimaty. Ale to jest też, tak jak powiedziałam, karta wielkiej intuicji i karta, która mówi o tym, że żyjemy jednak nie tylko w tym świecie realnym tu i teraz, racjonalnym, ale że też jest coś więcej i do was to dociera, że jest coś więcej. I niektóre osoby niedługo do gron-, dołączą do grona tych przebudzonych, czyli osób, które zdają sobie sprawę, że nie jest tak, że tylko jesteśmy tu i teraz. To jest takie uduchowienie. Co w najbliższym czasie? Rycerz mieczy jest... To może być osoba spod znaku bliźniąt, wagi lub wodnika, ale nawet jeżeli nie jest spod takiego znaku, tutaj może być byk, panna lub koziorożec, ale jeżeli ta osoba nawet nie jest spod takiego znaku, to może być osoba, która na waszej drodze stanie i która was zdenerwuje, albo sama będzie zdenerwowana. Ja dosłownie przed chwilą robiłam czytanie dla Skorpiona, gdzie ta osoba też się pojawia. I to jest osoba, która może po prostu człowieka zdenerwować, sfrustrować, wkurzyć, zirytować. To jest osoba, która jest kłótliwa, która się y, sprzecza, która używa no, słów, które mogą być uznane za obraźliwe, która chce komuś dopiec, która chce komuś, że tak powiem, wbić szpilę.
To może też pokazywać, że wy będziecie tacy zdenerwowani, po, poirytowani. Wasze nastawienie w tej sytuacji, piątka monet. Piątka monet to jest karta braku, to jest karta niedostatku, to jest karta straty. Więc możecie mieć poczucie straty, poczucie, yy, że, że ktoś was, no nawet tutaj na tej karcie to pokazuje, że ktoś was okrada, okrada, że ktoś was naraża na, na straty, na bankructwo. To jest brak, to jest poczucie, że jesteśmy sami, że jesteśmy właśnie w energii niedostatku. Co w otoczeniu waszym? Karta głupca mówi, że albo ktoś wam y, daje możliwość, czy namawia, czy y, zachęca do pójścia w jakąś nową drogę, do zaczęcia czegoś nowego, do spróbowania czegoś nowego, do, yy, i to czegoś takiego, czego wy byście się nigdy po sobie nie spodziewali, a to jest dla, to jest dla was absolutne pójście w ciemno. To jest, to jest, yy, nie wiem, co mnie czeka, ale taka osoba może się tutaj yy, pojawić lub taka, jeżeli to nie jest osoba, to taka sytuacja, która wam umożliwia pójście w zupełnie w coś nowego. Wasze nadzieje lub obawy. Piątka buław. No wy się obawiacie chyba konfliktu. Yy, obawiacie się konfliktu i tutaj może być, powtarzam, jest energia niedostatku, jest energia frustracji, jest energia irytacji, osoby, która się wykłóca, która, która chce postawić na swoim, więc możecie obawiać się jakiegoś konfliktu. Może z tą osobą, a może nie, może o coś innego też chodzić, ale, ale jest tutaj, no takie są, taka trochę nerwówka jest. I potencjalny wynik to jest królowa monet i to jest fajne, bo to znaczy, że opanowujecie sytuację i stajecie dwoma nogami na ziemi. To jest karta, która mówi, że doprowadzamy do sytuacji, kiedy już nam nie brakuje, bo królowa monet ma sytuację finansową yy, ogarniętą, ale to może być też osoba, od której w jakiś sposób wasze finanse zależą. Czyli o, o, pomyślcie, to może być partner, to może być ktoś z rodziców, to może być szef, tak, który da nam podwyżkę albo nie da, albo premię. Natomiast to może być na przykład osoba, która nam załatwia kredyt, od której zależy to, czy dostaniemy kredyt. Tak więc, więc to mogą być różne sytuacje. Myślę, że bardzo nieśmiało ruszacie po swoje, ale jakoś powinniście to, powinno się to tutaj rozwiązać pozytywnie. Mam nadzieję, ja dopytam jeszcze, bo tak jak powiedziałam, ta karta przedstawia osobę spod znaku byka, panny lub koziorożca. Nie wiem, czy ja się nie pomyliłam wcześniej. Monety to jest byk, panna, koziorożec. Ok, i w, w energię monet tutaj macie. No dobra, dopytamy o parę rzeczy. Dopytamy koniecznie.
As buław mi się znowu pokazał, który tutaj jest przyczyną wszystkiego. Dobrze, zaczynamy od y, rycerza monet. Piątka buław, tak, to jest znowu ta sama karta, powtarza się. Karta konfliktu, karta walki. No tutaj idzie akurat na kije, ale to, to oczywiście przecież nie chodzi o dosłowność. To jest... To jeszcze może oznaczać, że wy się bijecie z myślami. To wcale nie musi być konflikt z kimś. To może być, może być wasza irytacja, ponieważ nie umiecie podjąć decyzji. Rycerz monet jest niezdecydowany, a konflikt w naszej głowie, czyli którą mam opcję wybrać, to jest też konflikt. I być może dlatego stąd, stąd ta frustracja, że wy nie wiecie, co zrobić. Pamiętajcie o tym, że macie dwie karty mówiące o intuicji, że coś wam intuicja podpowiada, ale wy chcecie to zracjonalizować. I dlatego może jest ten konflikt, bo czujecie inaczej, a rozum mówi, że inaczej, albo ktoś argumentuje, że inaczej. Zobaczymy, co ta karta podpowiada. No tu jest, tu jest obciążenie, tu jest duże obciążenie. No niestety, ale mi się pokazuje tutaj konflikt i jeszcze to zmęczenie, obciążenie. Dziesiątka buław mówi, nie bierz tyle na siebie. Nie bierz tego na siebie. To coś, co wam intuicja podpowiada, żeby czegoś nie zrobić, albo coś zrobić, albo iść w coś nowe, albo nie brać się za to. Jeszcze raz powtarzam, dla różnych osób będzie coś innego oznaczało zmęczenie, tak? Dla innych zmęczeniem, innych będzie męczyć na przykład zostanie w tej pracy, w której jesteście, a inni boją się podjęcia nowej pracy, bo uznają, że tam sobie nie poradzą, bo, bo to jest na przykład stanowisko wymagające, bardzo wymagające. Posłuchajcie swojej intuicji, wsłuchajcie się w siebie. No właśnie, wy czegoś to nie zauważacie, albo czyjejś pomocy, albo podpowiedzi, albo oferty. Paź buław, no to jest coś nowego, coś nowego. Ja nie wiem, czy wy to wykorzystacie, te, te szanse nowe. Tu jest nowa szansa, tu jest nowa szansa. Tu jest taki właśnie konflikt, co zrobić, czy to brać i zobaczymy, czy, co, co radzi ta karta głupca. No brać. Brać. To, co do was idzie, to jest, to jest gwiazda, to jest, to jest jakieś szczęście, które do was przychodzi, to jest y, szczęśliwy zbieg okoliczności, to są, to jest opieka z góry, to jest prowadzenie, w cokolwiek wierzycie. No, tu karty mówią iść w to, iść w to, skorzystać z tego, z tej szansy. No, ale proszę pamiętać, że to wszystko zależy od was, tak?
Zobaczymy tego rycerza mieczy, bo on jest tutaj dosyć ważny. No czwórka kielichów jest znowu. Proszę Państwa, dosłownie ten sam zestaw, ale no, że obym się nie pomyliła, wyszedł mi u Skorpiona. To jest karta osoby, no może nie, nie zupełnie w tej konfiguracji, ale mniej więcej. Karta osoby, która ma focha i która może po prostu złościć się, kłócić z wami, albo po prostu przez wasze, przez swoje zachowanie spowodować u was, u was po prostu te nerwy, tą frustrację. Dlaczego wy się tak czujecie w energii piątki monet? No właśnie, wy nie wiecie, co wybrać, wy nie wiecie, co jest, a co nie ma, a co jest do wzięcia, a co nie. Otóż siódemka kielichów to jest karta pobożnych życzeń. I mogło wam się wydawać, że idzie coś i ja mogę wszystko i ja po prostu to biorę. A się okazuje, że nie. Bo może się przeliczyliśmy, bo tak jak powiedziałam, to jest karta, o której wcześniej wspomniałam, księżyca, że żyjemy marzeniami. Że wydaje się, że po prostu, no ale co, to, to ja nie mogę. No i się okazuje, że w siódemce kielichów można też i kiepsko trafić i narazić się na straty. Bo albo bierzemy za dużo, albo chcemy za dużo i, i, i w rezultacie wychodzi na to, że nie mamy nic. Tak jak powiedziałam, to jest karta pobożnych życzeń. Owszem, tu są możliwości, ale trzeba wiedzieć, e, jak je brać, jak się do nich zabierać. E, zapytam o piątkę buław, ponieważ ona mi wyszła dwa razy. Tak, dokładnie to. Dwójka mieczy to jest problem z podjęciem decyzji. I tak jak powiedziałam, ta piątka buław wcale nie musi oznaczać konfliktu z kimś, chociaż może, może. Ale może oznaczać wasz konflikt wewnętrzny. Wy nie wiecie, co macie zrobić. Wy macie jakiś problem z podjęciem decyzji. Co wobec tego oznacza królowa monet? Siódemka monet. Albo wy będziecie na coś czekać nadal, albo z podjęciem decyzji, żeby coś zrobić, coś, coś takiego, co, co jest jakieś ustabilizowanie jakiejś sytuacji, załatwienie czegoś, albo yy, będziecie się niecierpliwić, że coś tak długo trwa. Czyli nie podejmujecie decyzji, w związku z tym, no coś się przedłuża. No i teraz, albo was to już zaczyna niecierpliwić, że tak długo to trwa, albo rzeczywiście dalej cierpliwie czekacie. To już zależy, jaką kto ma cierpliwość. Na pewno brak podjęcia decyzji powoduje, że trzeba będzie jeszcze długo na coś poczekać. I ta decyzja i tak przyjdzie, bo, bo proszę Państwa, to jest tak, że jak my czegoś nie robimy, a, a należałoby to zrobić, już, już pora na to, to to się zadzieje kiedyś. Natomiast wy na razie czekacie. I tutaj to się pokazało, że tutaj niespiesznie działacie, nie wiecie, co zrobić, nie zauważacie pewnych możliwości. Rada wobec tego dla Was na styczeń.
Szóstka kielichów to jest karta, która mówi, żeby po pierwsze cofnąć się do sytuacji, które już w życiu mieliście podobne i odtworzyć, czy takie na przykład, tak jak w tym wypadku, brak działania, czy to Wam posłużyło? Czy, czy to było dobre? Bo powtarzają się co ileś lat pewne energie i teraz może wracać coś, co się dopomina o, o to, żeby wreszcie się za to wziąć, żeby do tego wrócić. Więc albo wróć do spraw, które wymagają załatwienia i wreszcie podejmij te decyzje, albo przypomnij sobie, jak taka sytuacja się skończyła wtedy, kiedy była podobna energia i czy to, i czy to było ok. Bo to jest karta y, trzymania się sentymentów, przeszłości, y, trwania w czymś, co jest, co już należałoby zaktualizować. Tak to wygląda. Życzę Wam pięknego miesiąca, życzę podjęcia dobrych decyzji. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania, bo bardzo dużo osób ogląda, a nie wszyscy subskrybują. Żeby potem nie było pytań, kiedy będzie nowy film, bo wtedy macie informację, kiedy się pojawia nowy film. Pozdrawiam Państwa serdecznie i wszystkiego dobrego.